Cześć, witajcie moi kochani. Dzisiejszego dnia nie miałem za dużo pomysłów do nagrywania, więc zacząłem nagrywać po prostu kolejny poradnik na kanale. Jest to poradnik wjazdu do portu w Calais oraz co, jak trzeba zrobić, żeby się w nim w miarę normalnie przedostawać. Jesteśmy na autostradzie, która jedzie od granicy belgijskiej przez Dunkierkę, potem przez Calais. Za chwilę będziemy widzieć wjazd, znaczy za chwilę, za kilkanaście kilometrów będziemy widzieć zjazd na port pod nazwą Car Ferry Calais. Przedtem będziemy widzieć, znaczy wy będziecie widzieć zjazd do Dunkierki, port Calais. Stamtąd także będzie odpowiedni poradnik i w Dunkierce oczywiście, jeżeli chodzi o Dunkierkę, są tam już rozwidlenia na dwie strony. Jedno jest do portu w Dover, a drugie jest do portu w Irlandii. I wracając tutaj do samego odcinka dzisiejszego o poradniku na temat portu w Calais i bezpieczeństwie na tym odcinku, trzeba zaznaczyć, że ostatnie dwa parkingi, ten parking ostatni przed granicą belgijską, jak i ten parking po stronie francuskiej ze stacją na tą chwilę, jak dobrze pamiętam, ze stacją ESO, należą do parkingów, gdzie na stałe przebywają osoby, tak zwani nielegalni emigranci, którzy rozcinają plandeki i wchodzą na pakę po prostu dachem. I tutaj widzimy już rozwidlenie do dwóch pasów, które prowadzi nas jak i do Dunkierki, jak i do portu w Calais. A taką ciekawością zaznaczę Wam, że jak się jedzie do portu w Calais, po prawej stronie wybudowali niby bezpieczny parking, który jest oczywiście płatny. Jest to parking w miejscowości Mark, jak się nie mylę.
Słono też tam to kosztuje. W nocy nie polecam stawać, ponieważ emigranci chodzą jak u siebie, są traktowani wręcz z wielką ochotą. Jest tam oczywiście ochrona, chodzi albo pani, albo pan z psem, który śmiało wyciągają tych emigrantów z pak samochodów lub z naczepami plandekowymi. I tutaj już widzimy pomału ten nasz ukochany zjazd, więc zapraszam Was do dzisiejszego filmu, do dzisiejszego materiału. I tutaj już na tablicy mogliśmy zauważyć zjazd w stronę Carrefour Port Calais. Jadąc dalej oczywiście dojeżdżamy do tunelu, który jest przeprawa pociągowa. Tutaj za chwilę będziemy zjeżdżać w prawo w drogę prowadzącą już do portów w Calais.
Ogólnie na tej drodze nie jest wcale trudno się zgubić, ponieważ transport międzynarodowy praktycznie cały czas 24 na dobę tamtędy kursuje. Jeżeli nie wiemy, nie mamy pewności, jedziemy za jakimś busem lub za jakąś ciężarówką i patrzymy na znaki drogowe. Gdy widzimy Calais, Car Ferry, wtedy kierujemy się już automatycznie w stronę naszego portu. Jadąc już tym odcinkiem, potem mamy zjazd do Calais, także do stacji strzeżonej Total, znajdującej się w miejscowości Calais, ale niestety ta stacja także nie słynie z bezpieczeństwa, pomimo tego, że jest strzeżona, wymurowana i jest dobrze ogrodzona. Niestety tam się też zdarzają przypadki, gdzie emigranci wchodzą, jak i pod spód auta, jak i na dach naszego samochodu lub przecinają po prostu plandeki. Dlatego moim zdaniem ostatnia bezpieczna stacja, jeżeli jedziemy od strony Belgii, jest to minimum 100 km, a od strony Francji też około 100 km. Ostatnie najbezpieczniejsze stacje pod względem emigrantów. Chociaż jak doskonale wiemy, że świadomość nasza, że dana stacja będzie bezpieczna, nie zawsze się okazuje, że tego emigranta po prostu nie dotkniemy. A należy wiedzieć, że przeprawiając się w stronę Dover, należy mieć ze sobą uzupełnioną już checklistę wraz ze założoną plombą i każdy dłuższy przystanek należy kontrolować naszą pakę, jak i dach, jak i wszystkie formalności, które są opisane na tej checkliście. Za jednego nielegalnego emigranta jest około 1500 funtów i przypominam, że to jest za jednego emigranta. Jeżeli będą dwóch, trzech nielegalnych emigrantów, wtedy ta cena jest podwajana lub potrajana za każdego emigranta. Jeżeli chodzi o służby, no to służby, jeżeli mamy jakiegoś emigranta, podjedziemy na posterunek policji, wtedy przyjeżdżają lub przychodzą do nas i wyciągają pod celownikiem broni lub gazu pieprzowego i wtedy jest takie minimalne bezpieczeństwo. Ja odradzam oczywiście wszystkim kierowcom, którzy by chcieli własnoręcznie takich emigrantów wyciągać, ponieważ jak doskonale wiemy, jeżeli przecięli plandekę, to mają ze sobą jakiś nożyk lub nóż, co może się wiązać z tym, że mogą nas zaatakować. A należy wiedzieć, że nielegalny emigrant praktycznie w całej Europie jest traktowany z większym prawem niż taki emigrant, który by był skazany lub obywatel danego kraju jakby popełnił to samo przestępstwo, by był skazany i by trafił po prostu do puszki, a po prostu nielegalny emigrant jest wypuszczany dalej na wolność, ponieważ ma większe prawo od obywateli. Tutaj mamy już ograniczenie do 70 km na godzinę i ogólnie już na autostradzie znajdują nam się informacje, że należy uważać na tym odcinku właśnie na nielegalnych imigrantów, którzy mogą wtargywać już na pas ruchu. I tutaj, jak widzicie, bardzo często się zatrzymują jeszcze kierowcy, żeby popatrzeć, czy nie mają kogoś na własnym pokładzie. I tutaj na samym dole, na asfalcie widzimy przepiękne napisy. Po prawej stronie mamy rajki do P&O, a na środkowej rajce mamy na Irisha i na DFDS-a, a zaś po lewej stronie mamy dla samochodów, kamperów, autobusów, etc., etc., a ta już po samej lewej jest to droga, która jest dla wszystkich osób, które dostarczają towar w stronę Calais, czyli zostawiają naczepy i tak dalej. I tutaj wjeżdżając mamy po prostu już wypisane, gdzie powinny się znajdować ciężarówki, gdzie osobówki i oczywiście podjeżdżamy do okienka naszego operatora. A że w dniu dzisiejszym płynę promem Irish Ferries, podjeżdżam właśnie w stronę Irish Ferries. Na tych bramkach, jeżeli płyniemy na pusto, pokazujemy wygenerowanego GMR-a, pokazujemy paszport i szczytują nam z tablicy rejestracyjnej. A jeżeli płyniemy z ładunkiem, musimy dać T1, paszport, wygenerowany GMR pokazujemy do zeskanowania i bardzo często nas jeszcze proszą o CMR-kę w celu potwierdzenia, czy nie mamy substancji niebezpiecznych. I już kiedy otrzymamy nasz bilet, kierujemy się dalej i tutaj już jest kontrola paszportowa strony francuskiej, gdzie pokazujemy nasz paszport i potem jedziemy po prostu dalej. Tutaj powinni nam zeskanować paszport, popatrzeć na niego, na jego autentyczność, a bardzo często po prostu pokazujemy i nawet go nie otwierają i każą jechać dalej.
I tutaj jeżeli chodzi o dalsze formalności, po lewej stronie jadą wszystkie chłodnie, wszystkie ciężarówki, które mają stałą zabudowę, a bliżej prawej strony jest to skaner właśnie dla plandek, ale bardzo często także pokazują osoby, które są na miejscu albo siedzą w samochodzie i pokazują kierunkowskazem, w którą stronę masz jechać, albo po prostu ci ktoś pokazuje rękami, w którą stronę masz się udać. Przejeżdżając przez ten skaner dla plandek, należy pamiętać, że należy trzymać prędkość 10 km na godzinę, ponieważ jest to prędkość maksymalna, która pozwala skanerowi pokazać dokładny obraz, co mamy załadowane, i gdy pokaże błędny obraz, mamy po prostu podjechać pod stodołę. A po lewej stronie jest to skaner dla wszystkich samochodów dostawczych, ciężarowych, które mają stałe zabudowy i bardzo często tam po prostu czasami skanują je tylko, patrzą co masz, a czasami zrywają plomby i każą otwierać tą pakę. I ten szlaban jest otwierany wyłącznie po uzyskanej fotografii ze skanera, czy wszystko jest z nami ok, czy mamy wszystko ok na pace, czy czasami nie wieziemy nielegalnego emigranta. I tutaj, jak widzicie, wszystko się zgadzało, omijamy stodołę francuską dla plandek. I trzymamy się lewej strony, uważając oczywiście na samochody wyjeżdżające na przykład chłodniami. A po prawej stronie, jak widzicie, jest to stodoła francuska, gdzie odbywają się kontrole paki i towarów. Jadąc tą drogą dojeżdżamy do kontroli paszportowej brytyjskiej, czyli angielskiej. Tam pokazujemy nasz paszport. I podczas kontrolowania tego paszportu bardzo często się pytają, czy jedziemy sami, lub zadawają bardzo ciekawe pytania, które należy na nie odpowiedzieć. Na przykład na ile dni jedziesz, czy ci się Anglia podoba, jaki rejon Anglii ci się podoba lub Wielkiej Brytanii, jak często jeździsz do Wielkiej Brytanii i tak dalej, i różne takie pytania, które czasami są dosyć śmiesznawe. I ten celnik, jeżeli będzie z nimi bardzo fajnie rozmawiał, odpowiadał logicznie, to wtedy nie trzeba nigdzie jechać dalej na kontrolę brytyjską.
I znajdując się w tym momencie, jesteśmy na rondzie, po prawej stronie mamy wjazd na nowy port, skąd bardzo często wypływają promy P&O oraz DFDS. Naprzeciwko nas mamy biuro Douana, gdzie podbijamy karnet na przykład ATA. Jadąc dalej mamy oczywiście zjazd na starą stronę portu i zajmujemy oczywiście nasze rajki, które są dostępne. Na terenie portu można nabrać sobie wody, znajdują się automaty, gdzie można zakupić napoje zimne, gorące oraz różne przekąski, są ubikacje, toalety i darmowe prysznice na terenie całego portu. Ja Wam dziękuję za ten dzisiejszy odcinek, zapraszam Was do kolejnych odcinków, które pojawią się na kanale i do zobaczenia. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i do usłyszenia.